Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Na program zaprasza sponsor marka Blaser, producent modelu R osiem. Na program zaprasza sponsor firma Vanguard, producent pastorałów myśliwskich serii Pro.
Jesień to taki czas, kiedy myśliwi mogą polować na prawie wszystkie gatunki łowne. Ja też chciałbym zapolować, więc wybrałem się na mój obwód w Lipianach, aby znaleźć dzika, sarnę i sprawdzić, co tutaj się dzieje, bo dawno mnie tutaj nie było. Zapraszam Was na kolejny odcinek magazynu łowieckiego Darz Bór z moim polowaniem, z moim podejściem do polowania.
A w dzisiejszym odcinku poganiamy trochę po polach za dzikami. Spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy noktowizor i termowizor są w stanie pomóc myśliwemu w czasie polowania. Pogadamy z dzikimi mieszkańcami lasu oraz zapolujemy przy największej od lat pełni księżyca. Jeśli jesteście gotowi na pół godziny łowieckich opowieści, zaczynamy.
Jesienne polowania są bardzo przyjemne. Czasami nieprzyjemna bywa pogoda, ale jak to bywa dla myśliwych, pogoda jest bardzo dobra albo dobra. Dzisiaj mogę powiedzieć, że jest dobra pogoda. Podobno mamy pełnię. Podobno, dlatego że nie widać jej, bo jest pełne zachmurzenie. A więc nie będę mógł skorzystać z pełnej lampy, jak to mówią myśliwi. Z jednej strony to dobrze, z drugiej źle. Ale że lubię używać różnego rodzaju gadżetów podczas polowania, postanowiłem dzisiaj sprawdzić i podpowiedzieć Wam, co jest lepsze. Czy noktowizor, który działa jak jest ciemno, czy też może termowizor, który mam ze sobą, e, mały kieszonkowy, który jest lepszy, a może obydwa są ważne. Do tego wszystkiego zabrałem ze sobą jeszcze wabik. Wabik na dziki. No właśnie, pewnie niewielu z Was wabi dziki, natomiast ja to robię. W programie opowiem Wam, do czego on może się przydać i jak to robić, aby te dziki zwabić, a może po prostu co zrobić, żeby nie uciekało od nas w czasie polowania. Tych zabawek mam trochę, więc muszę się troszkę zapakować, tak żeby sobie z tym dawać radę.
I wyruszamy najpierw sprawdzić teren, gdzie te dziki mogą wychodzić, a później zobaczymy, zaplanujemy sobie, jak zrobić, żeby je znaleźć.
Teren, na który dzisiaj się wybraliśmy, obfituje w ulubioną zwierzynę pana redaktora, więc pierwsze ślady jej bytowania spotkaliśmy bardzo szybko.
Przechadzając się po tej łące, zauważyłem, że jest pobuchtowana. Kiedy jest mokro, dziki bardzo chętnie wychodzą na taką łąkę. Łatwiej jest im buchtować. Po suszy, która miała miejsce we wrześniu, w sierpniu, było twardo, zresztą było na polach pełno żarcia, więc po co miałoby się pojawiać na łące? Teraz, gdzie z pól zostało już prawie wszystko zebrane, takie łąki, takie właśnie tereny są dla nich bardzo atrakcyjne. Ale to nie wszystko. Tu w oddali gdzieś są buraki. Idziemy sprawdzić, czy te dziki wychodzą na te buraki.
Dziki, podobnie jak inne dzikie zwierzęta, muszą dopasowywać swój tryb życia do pory roku oraz otaczających je stołówek. Raz są to pola uprawne, raz jest to las, innym razem łąka pełna nornic, pędraków czy też pędów roślin. Przebywając często w łowisku, musimy obserwować ślady bytowania dzikiej zwierzyny, by wiedzieć, gdzie i jak często się w danym miejscu pojawia.
Idąc brzegiem pola, zawsze warto zwracać uwagę na takie miejsca, gdzie są ścieżki, którymi zwierzyna wchodzi na pole. To jest jedna z nich. Na polu, na takim świeżo zasianym, już skiełkowanym zbożu bardzo dobrze widać tropy. No i czego mamy tutaj tropy? Mamy tu tropy dzików, mamy tutaj tropy saren, mamy też tropy jeleni. Ale to, co nas najbardziej interesuje, to są właśnie te tropy dzików. I musimy się przypatrzeć, gdzie te tropy prowadzą. Czy do buraków, które są z tyłu, którędy te dziki przechodzą, po to, gdy wrócimy tutaj, gdy będzie ciemno, gdy będzie noc, żebyśmy wiedzieli, skąd one mogą przyjść i będziemy na nie czekać.
Wybierając się na nocne polowanie, zawsze warto przyjechać przed zmrokiem i dokładnie zapoznać się z terenem polowania, zwłaszcza jak są to pola uprawne. Taki wcześniejszy rekonesans pozwala uniknąć wielu niepotrzebnych sytuacji, jak choćby zaskoczenia związanego ze zmianą układu miedzy, drogi polnej czy też zniknięciem jakiegoś przepustu pod rowem. Możemy zaplanować sobie naszą nocną eskapadę, drogi podejścia w interesujące nas miejsca, a także dokładnie określić sobie kierunki, w których strzał będzie niemożliwy. Za dnia wszystko wygląda inaczej niż w nocy. Znając dokładnie teren, polujemy bezpiecznie. Taki wcześniejszy przyjazd do łowiska to także okazja do polowania na sarny, czy też jelenie, na które to możemy polować tylko do zmroku.
W oddali zauważyłem sarny. Niestety kręcący wiatr spowodował, że mimo że są tak daleko, to dostały odwiatr ode mnie. No i sobie poleciały. Ale podejdziemy kawałek dalej, bo być może w tych krzakach czają się następne.
No i owszem, były, ale niestety także nas zobaczyły. Gdy wrócimy tu nocą, musimy mieć się na baczności, by spłoszone nie narobiły hałasu.
No i jesteśmy na polu buraków. Trzeba się porozglądać. No i cóż, mam dwie wieści. Jedną dobrą, drugą złą. Zła, bo zacznę od niej, jest dla rolnika, bo niestety dziki tutaj chętnie przychodzą. I zobaczcie, burak jeszcze nie zdążył szczernieć, jest tak zjedzony. Widać tutaj pełno tropów dziczych. Oczywiście mogłyby to próbować zjadać też sarny, ale to ewidentnie jest robota dzików. Tu jest jeden, tu jest drugi, który został wykopany i też jest nadjedzony. A dobrą wiadomością jest to, że tutaj przychodzą, czyli będziemy mogli na nie zapolować. Nie wiemy, o której wychodzą, ale spróbujemy jej tej nocy przypilnować i zrobić dla nich małą niespodziankę.
Szkody wyrządzane w uprawach buraków są zawsze kosztowne. Może nie aż tak bardzo jak w uprawach kukurydzy, no ale zawsze. Kiedy na polach zostają już tylko buraki, dziki, jelenie i sarny nie mają litości i zjadają je z wielkim apetytem.
Stołówka sprawdzona, dziki na pewno tu przychodzą. W oddali też mamy sarny. Niestety nie będziemy do nich się zbliżać, nie będziemy ich podchodzić, gdyż jest to koza z dwójką koźląt, a więc kozy nie strzelimy, koźląt jeszcze też szkoda, widać, że są wszystkie w bardzo dobrej kondycji. Zresztą z tyłu mamy miejscowość i podążanie do nich w stronę tej miejscowości, a później oddawanie strzału gdzieś tam nie jest dobrym pomysłem. Jedziemy sprawdzić jeszcze drugą stołówkę, abyśmy mieli alternatywę. Albo jedna, albo druga. Pewnie gdzieś te nasze czarne czarnuchy, jak ja to mówię, czarne świnie, dzikie świnie, dziki, moje ulubione zwierzę, na które najbardziej lubię polować, gdzieś tu są. Te szkody, które są poczynione, są naprawdę bardzo duże, więc rolnik ucieszy się, jak tego dzika o jednego przynajmniej będzie mniej.
Idziemy nad polem i cały czas szukamy śladów wejść zwierzyny na pole, tak by było nam łatwiej zlokalizować je nocą.
Zrobiło się już na tyle ciemno, że musieliśmy przejść w podczerwień. A więc witajcie już prawie nocą. Jest wieczór. Ludzkie oko jeszcze widzi. Jeszcze o tej porze mógłbym strzelać nawet do sarny, bo byłbym w stanie rozpoznać cechy anatomiczne, zobaczyć fartuszek, a więc to, po czym w tej chwili najlepiej rozpoznać sarnę, bo rogacze już mogą nie mieć parostków, w większości przypadków nie mają. Natomiast kamera już niestety sobie nie radzi. Jesteśmy na polu rzepaku, ale tam z tyłu są buraki. Idziemy zobaczyć, czy one też są zjadane przez dziki na tym drugim, jak to się mówi, miejscu pożerania rolniczych płodów, płodów rolnych, czy też nie. Kiedy robi się już zmierzch, kiedy robi się już ciemno i lornetka nie zawsze jest w stanie wyłowić nam wszystkie szczegóły, warto przy sobie mieć jakieś inne urządzenie optyczne albo optoelektroniczne, które ułatwi nam troszeczkę zadanie myśliwym. Warto ze sobą mieć termowizor. Mały, podręczny, który mieści się w kieszeni. Odpalić go i sprawdzić przedpole, czy coś gdzieś tam jest. W tych burakach mogą leżeć sarny, które jeżeli będziemy podchodzili, one zaczną szczekać albo spłoszone będą uciekały i mogą spłoszyć nadchodzące dziki.
Korzystanie z termowizora jest dobrym pomysłem, także wtedy, gdy chcemy mieć więcej pewności, że pośród płodów rolnych na polu nie ma na przykład jakiegoś człowieka czy innego zwierzęcia. Taki sprzęt pozwala nam zobaczyć obszary o innej temperaturze niż otoczenie, ale nie pozwala nam na dokładne rozpoznanie celu. Aby w ciemności rozpoznać cel, potrzebujemy noktowizora, który widzi o wiele więcej szczegółów niż lornetka. Ale musimy mieć świadomość także pewnych ograniczeń i barier, które czekają na nas w czasie użytkowania takiego sprzętu. Noktowizor, którego używamy, to sprzęt marki A T N model Binox. Jest to cyfrowy noktowizor o wbudowanym emiterze podczerwieni. Pozwala nam dokładnie widzieć zwierzynę na odległości kilkuset metrów. Termowizor marki FLIR model Scout T K dobrze radzi sobie na przestrzeni dwustu metrów. To w zupełności wystarczy. Używając obydwu tych sprzętów oraz lornetki poradzimy sobie z odnalezieniem dzików nawet w krzakach i rozpoznaniem prawie każdej większej sztuki zwierzyny.
Podeszliśmy do pola buraków. Jak widzieliście, zacząłem używać wabika. W termowizorze widzę tam jakiś kształt. Nie do końca jestem pewien co, ale ten kształt nas cały czas obserwuje. W lornetce, gdy spojrzałem, no zobaczyłem, że jest to sarna. To samo widzieliśmy w noktowizorze. Ale wabika w takim momencie warto użyć, dlatego że ta zwierzyna, która tam jest, nie wie, co podchodzi. A jeśli zaczniemy używać wabika, udawać dziki, które robią wiele hałasu zawsze, kiedy żerują, zwłaszcza jak są w jakiejś niewielkiej grupce, no to mamy dużą szansę podejść bliżej. No i właśnie po to to zrobiłem, aby podejść bardzo blisko. Te sarny się uspokoiły, stały sobie, obserwowały, zerkały w naszą stronę i cały czas coś tam żerowały. Myślałem, że może gdzieś tam jest za krzakami schowany dzik, ale na razie ich nie widać. Czasami zdarza się też tak, że wabiąc tym wabikiem te dziki, dzik, który gdzieś jest w pobliżu, przyjdzie zobaczyć, o co chodzi, kto to wlazł na jego żerowisko, a nuż trzeba przepędzić tego delikwenta. Moje wieczorne, nocne uganianie się za dzikami dobiega końca. Myślałem, że jeszcze coś usłyszałem. Dotarłem do samochodu. Noktowizor się rozładował, skończyły się baterie. Termowizor ledwo już ciągnie. Wabik niestety dzisiaj nie pomógł, bo dziki najpierw mnie wyczuły, a jak już mnie wyczuły, to nie chciały mnie słuchać. Księżyc pięknie świeci, chociaż jest gruba warstwa chmur. Niestety jutro trzeba wrócić do codziennych zajęć, a jest już prawie trzecia, więc te kilka godzin snu się należy, aby jutro jeszcze jakoś funkcjonować. Pewnie wrócę tutaj po te dziki, bo już wiem, o której wychodzą, o której pojawiają się i z której strony pojawiają się, bo to jest bardzo ważne. Na pewno pomogły mi te wszystkie zabawki. Jedna rzecz, musicie uważać używając ich, bo mm, jest jedna rzecz, o której nie powiedziałem. Patrząc w te wizjery, czy noktowizora, czy termowizora, w pewnym momencie stajemy się tak jakby ślepi, bo tu jest bardzo intensywne światło, a patrząc później na zewnątrz w ciemności, nasza źrenica musi się chwilę zaadaptować do tych warunków. A więc zawsze jak ja obserwuję teren, robię to lewym okiem, po to, żeby później przyłożyć lornetkę do oczu i lunetę i móc dalej widzieć swój cel.
Takie krótkie podsumowanie. No i tak jak mówiłem, moje wyjście dzisiejsze wieczorno-nocne dobiega końca, ale wrócę jeszcze po te dziki. Więc na razie trzymajcie się. Darz bór.
Czas mija bardzo szybko. Niestety długo nie mieliśmy okazji ani dobrej pogody, by wybrać się ponownie w teren, na którym polowaliśmy, by dokończyć nasze nocne zmagania z dzikami. Minął prawie miesiąc, zmieniła się aura oraz wygląd otaczającej nas przyrody. Nadeszła późna jesień z przymrozkami i mało przyjazną temperaturą. Kiedy na niebie pojawił się największy od lat księżyc, nie mogliśmy nie skorzystać z tego olbrzymiego oświetlacza i ruszyliśmy na spotkanie przygodzie.
Nocne polowanie, druga część. Tak naprawdę bardzo długi czas po ostatnim wyjściu postanowiłem zawalczyć z tymi nocnymi dzikami. A może też spotkamy jakiegoś lisiura. Mam ze sobą wabik, więc będzie można powabić. Jest dzisiaj przepiękna pełnia, jest mroźno, zmrożony teren, a więc chodzenie będzie troszeczkę utrudnione. Natomiast no, dziki przy takiej pełni pewną, pewnie będą chowały się nam gdzieś po krzakach. Nie odpuszczam, chciałbym strzelić przy pełni księżyca e, dzika, więc kolejny raz, kolejna noc spędzona w lesie. Ruszamy.
Zapowiadało się, że znowu będziemy musieli długo czekać i szukać dzików w różnych zakamarkach, bo w tak jasną noc nie będą chciały buszować na środku pól. Przemek zmienił także miejsce polowania na inny rewir niż poprzednio, gdyż w dobrze znanych mu miejscach inni koledzy z koła pana redaktora także chcieli polować w tak przepiękną pełnię. Szczęście jednak chyba tym razem nam dopisywało.
Weszliśmy na pole, bo idąc drogą zobaczyłem, że pole jest popisane przez dziki. I rzeczywiście ta ziemia jest tutaj mocno rozbuchtowana. Tu posiane jest zboże, ozimina. I widać, że dziki tutaj wychodzą. Pole jest popisane calutkie. Jestem przy jednym takim miejscu, chciałem zobaczyć, czy to jest bardzo stare, czy to jest zmrożone. To nie jest mocno zmrożone, a więc może to świadczyć o tym, że te dziki wychodzą tutaj codziennie i codziennie zostawiają takie ślady. Czy je spotkamy przy takiej mocnej pełni? Nie ma pewności, bo dziki w takich okolicznościach lubią chować się, tak jak już wcześniej powiedziałem, gdzieś w półcieniu, gdzieś z boku, w takim miejscu, gdzie ten księżyc nie oświetla ich zbyt mocno. No ale ważne, że tu są i to już jest bardzo pozytywne.
Kontynuowanie podchodu w tak jasną noc to była przyjemność. Trochę skrzypiało pod nogami, jednak uzbrojeni w dobry sprzęt dokładnie obserwowaliśmy okolice, by nie spłoszyć przypadkowej sarny czy dzika. Każdy nasz krok poprzedzaliśmy dokładnym lustrowaniem terenu.
Kiedy wybieramy się na nocne polowanie na dziki, warto zadać sobie pytanie, jakie dziki możemy spotkać o tej porze roku. Mamy listopad, a więc huczka, można powiedzieć, że już jest w pełni. W tym okresie dziki zbijają się w duże watachy. Nawet samotnie chodzące odyńce w tym okresie dołączają do watach po to, aby spłodzić potomstwo. Ta huczka rozpoczyna się tak naprawdę już pod koniec października, a w niektórych miejscach zaczyna się troszkę później, gdzieś w listopadzie i trwa do połowy grudnia, w niektórych miejscach krócej. To wszystko zależy od specyfiki terenu i od tego, gdzie te dziki bytują. Huczka to taki okres, gdzie dziki starają się o potomstwo, a więc wtedy są trochę bardziej rubaszne, trochę bardziej głośne, są w grupie, więc często, gęsto możemy je usłyszeć. My, myśliwi, mówimy, że dziki się wtedy gryzą, a więc idąc do lasu, idąc gdzieś na pole przy trzcinowiskach, możemy usłyszeć taką watachę dzików, która jest bardzo głośna, bardzo rozrabiająca. Warto wtedy, przyjeżdżając na polowanie, stanąć w jakimś miejscu i trochę posłuchać. A gdy usłyszymy te dziki, to już mamy większą pewność, w którą stronę powinniśmy się poruszać. I my właśnie teraz to zrobimy. Blisko jest las, kolejny i trzcinowisko koło nas, więc postoimy kilka, kilkanaście minut i posłuchamy, czy gdzieś nie odezwą się nam dziki.
Wsłuchiwanie się w odgłosy pola i lasu znacznie ułatwiło nam to, że nie było silnego wiatru, a poruszanie się nawet zająca po zmrożonym terenie słyszalne było z dużej odległości. Na miejsce naszego nasłuchu wybraliśmy skraj trzcin wchodzących do lasu. Staliśmy dobre kilkanaście minut, gdy w pewnym momencie usłyszeliśmy trzask trzciny i w oddali w termowizorze Przemek zobaczył przesuwający się kształt. Po chwili kształt zbliżył się do nas na odległość kilkudziesięciu metrów. Był to wspaniały dzik, który szedł w naszą stronę idealnie z wiatrem, więc nie mógł nas wyczuć. Zauważył jednak, gdy poruszyliśmy się i zaczął przesuwać obok. Przemek był już jednak na posterunku z bronią gotową do strzału. Gdy dzik ruszył, cały czas prowadził go w lunecie. W tak doskonałych warunkach oświetleniowych nie było problemu z celowaniem, tylko z tym, by dzik zatrzymał się na chwilkę. I...
Postaliśmy chwilę, posłuchaliśmy i tak jak mówiłem, przyszedł do nas pojedynek, przyszedł dzik. Tym razem nie wataha. Wyczuł nas, był przy nas naprawdę bardzo blisko, ale poszedł wzdłuż łąki, bo wiatr mieliśmy od niego. Widział bardziej nasze zachowanie, nasze ruchy. No i oddałem strzał. Wydaje się, że skuteczny, ale musimy odczekać chwileczkę i zaraz pójdziemy sprawdzić. Uff, dziękuję Ci, święty Hubercie.
A więc chyba tym razem Przemek dopiął swego i trafił dzika w czasie przepięknej pełni księżyca. Czy jednak na pewno?
Po oddanym strzale w nocy do dzika, w takim miejscu, gdzie są wysokie trawy, trzciny, warto chwilkę zawsze odczekać i posłuchać i dopiero podejść. Dzik może być ranny i różnie to bywa. My nie słyszymy, żeby dzik wydawał jakieś odgłosy, strzał wydawał się celny, więc teraz powolutku podejdziemy, zobaczyć to miejsce, w którym, w które strzelałem. Warto mieć wtedy zawsze załadowaną broń. W związku z tym, że podchodzimy w nocy, trzeba zachować pełnię bezpieczeństwa. Broń powinniśmy mieć załadowaną, zabezpieczoną, ale palec trzymać na bezpieczniku. Taka, gdy podejdziemy na bliską odległość, uważać na szarżę dzika, która może się wydarzyć. Latarkę warto mieć wtedy przy sobie w dłoni i powolutku pochodzić, podchodzić, patrząc, co się będzie działo. Idziemy.
Atakujący ranny dzik jest sporym zagrożeniem dla myśliwego. Wiedzą o tym sporo, zwłaszcza podkładający psy na zbiorówkach. Tym razem jednak Przemek może bezpiecznie podejść do swojej zdobyczy.
Ah, dzik padł jednak w ogniu. Bardzo dobry strzał tam, gdzie mierzyłem. Dostał na kark. Został w miejscu, a więc nie musieliśmy podchodzić, szukać gdzieś tego dzika. Udało się. Dziękuję święty Hubercie. Piękny odyniaszek, koło pięćdziesięciu paru kilo. No oręż no niestety słaby, bo taki dzik tutaj można powiedzieć jest przelatkiem, wychowany na kukurydzy. No ale przepiękne trofeum i polowanie o księżycu, o pełni księżyca to jest właśnie to, a więc cieszę się naprawdę, że udało mi się spotkać tutaj tego dzika, no i pozyskać go. A teraz to, co najmniej przyjemne, czyli za chwileczkę trzeba będzie go wypatroszyć, ale zanim to wszystko, no to trzeba oddać jeszcze cześć ustrzelonej zwierzynie, a więc zaraz pójdę, żeby wręczyć pozyskanemu dzikowi ostatni kęs, pieczęć, no i ten kawałek złomu dla mnie, aby był na czapce oznaką tego, że udało mi się ustrzelić wspaniałego odyniaszka. Darz bór. Pieczęć z gałązki.
Ostatni kęs. No i troszkę farby i ten kawałeczek gałązki w mojej czapce jako złom. Darz Bór. Jeszcze raz dziękuję Ci, święty Hubercie, za tak wspaniałe polowanie, za te emocje i za to, że udało mi się tak skutecznie dzisiaj zapolować.